Cześć, witamy Was na naszym kanale. Ten filmik będzie troszeczkę inny, będzie poświęcony temu oto gladiatorowi, który stoi teraz za mną. Może pamiętacie albo nie, jakieś 5 lat temu kleiliśmy dla Marcina z Jeepologii Wranglera JK na takie czerwone Digital Camo. Teraz mamy przyjemność zająć się jego drugim samochodem. Co tym razem Marcin sobie wymyślił, to zobaczycie niebawem na tym filmie. Postaramy się przybliżyć Wam troszeczkę, jak wygląda sam proces oklejania samochodu, bo tutaj akurat właśnie w tym przypadku się zajmiemy. Będziemy zmieniać mu kolor dedykowaną grafiką, którą zrobiliśmy tutaj specjalnie dla Marcina na zamówienie. I zobaczycie, jak to wygląda mniej więcej w praktyce. Także jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie dalej. Myślę, że będzie dla Was ciekawy materiał. Zaraz się będziemy brać za przygotowanie auta. Oczywiście od umycia i dokładnego rozebrania i wyczyszczenia wszystkiego musimy zacząć. Także za chwileczkę się tym zajmiemy, a potem lecimy z tematem. A tak właśnie trzeba rozebrać samochód do oklejenia. Oczywiście nie każdy samochód, no ale w tym przypadku, w przypadku takiego oklejenia jak tutaj robimy, no to trzeba go troszeczkę porozbierać, żeby nam było łatwiej, przyjemniej, żeby było wszędzie można wsadzić folię, żeby można było ją pozawijać, tak żeby to wyglądało fajnie i efekt był taki, jak ma być, bo ma być najlepszy. Rozebrane auto jest też po to, no bo samochód już wiadomo jeździ w terenie, jest mnóstwo piachu, błota w zakamarkach, pod uszczelkami, to wszystko trzeba wymyć, wyczyścić, tak żeby nam ten cały syf nie poleciał pod folię, żeby to nie wyglądało brzydko. No, lakier trzeba wyjałowić, odtłuścić, także jest troszeczkę z tym zabawy, jak widzicie. No zajebiste. Trzymaj.
Na hali, jak widzicie, mamy dosyć ciasno, praca w re. Za gladiatorem zabezpieczamy Maserati powłoką ceramiczną, a obok stoi też Mercedes GLC, którego w całości zabezpieczamy bezbarwną folią PPF. Ale wracamy do Gladiatora, którego już powoli kończymy. Zostanie nam jeszcze kilka detali, potem wykończenie, wygrzanie wszystkiego i sprawdzenie przed ostatecznym wydaniem.
Gladiator za moimi plecami już jest gotowy. Czeka tylko na chłopaków, a chłopaki już są w drodze, także za parę minutek powinni do nas dojechać, więc za chwileczkę się z nimi spotkamy i zobaczymy, jaka będzie ich pierwsza reakcja na widok samochodu już oklejonego. <laughs> Chłopaki już dojechali.
Sorry, od razu.
Spoko, siema!
Siemano.
Ja muszę nagrać te pierwsze miny. <laughs>
Lepiej nie, bo rano zjebałem nogę, potem Ken pojechał trasę, ale
Ja widzę zjebany po drodze. Nie mów, że pojechaliście do Chorzowa.
Nie, do tych to robić? To jakieś dziwne miejsce.
nie, pojechaliśmy do tego, pojechaliśmy do... No na Katowice gdzieś tam. Więc masakra.
Zagadałem się. Tak byłem zaoferowany tym, to co się dzieje, że zagadałem.
Masakra, zajebiście wyszło.
Oglądaj. Pooglądałeś, zobaczyłeś, już wiesz, jak auto wygląda. Powiedz mi, jakie są twoje odczucia, czy to jest tak, jak chciałeś, czy...
No jak zawsze, słuchaj Sebastian, jak zawsze 100% zajebistości. Jak zawsze zrobione to na pełnym profesjonalizmie, także auto wygląda mega, jest oklejone zajebiście, zrobiliście naprawdę kawał grubej roboty. Także ja mówię, to już drugi samochód, który u Ciebie robię i tak naprawdę polecam wszystkim, żeby tutaj do Custom Complex przyjeżdżali i samochody oklejali, bo chłopaki wiedzą, co robią i robią to naprawdę zajebiście. Także dzięki wielkie i super, super szacun za to, co zrobiliście.
Cieszę się, bardzo się cieszę, że Ci się podoba. Tu jeszcze parę słów powiem o tym, co tutaj zrobiliśmy. To jest oklejenie graficzne. Projekt jest indywidualny, zrobiony na zamówienie według wytycznych Marcina. Wydruk jest na folii Arlona z laminatem, więc sama folia, sam wydruk jest dosyć gruby i odporny na zarysowania, więc do offroadu się nadaje. Poszerzenia są oklejone folią strukturalną, szczotkowane aluminium w kolorze czarnym, która też bardzo fajnie się tutaj uzupełnia i nadaje fajnego, że tak powiem, kontrastu. No a całość prezentuje się tak. Zresztą widzieliście cały etap produkcji. Jest.
Tak, super.
Mnie też się bardzo podoba. Robi robotę.
Robi robotę, tak, zdecydowanie.
No to co? Szerokości chłopaki.
Dzięki jeszcze raz.
Lećcie. Kawałek drogi przed wami. <laughs> Kawałek drogi przed wami. Jedźcie spokojnie. Widzimy się niebawem.